Wiemy, że przekazanie produktów R T V, A G D i opału może wydawać się trudne, dlatego przygotowaliśmy dla Was kilka propozycji rozwiązań tej sytuacji. Ze względu na ochronę danych osobowych wolontariusz lub wolontariuszka nie mogą podać Ci adresu zamieszkania rodziny czy numeru telefonu. Wiemy, że w przypadku zamawiania produktów wielkogabarytowych adres potrzebny jest do umówienia dostawy. Przygotowaliśmy dla Ciebie kilka propozycji rozwiązań, z których możesz skorzystać po wcześniejszym skonsultowaniu tego z wolontariuszem lub wolontariuszką. jeden. Zamówienie sprzętu R T V, A G D, mebli, opału z opłaconą dostawą do rodziny w miejscowości jej zamieszkania, ale to wolontariusz lub wolontariuszka podają w sklepie adres dostawy. dwa. Zamówienie online, gdzie to wolontariusz lub wolontariuszka dokona wyboru umówionego sprzętu i w formularzu wpisze adres dostawy, a Ty następnie opłacisz zamówienie, na przykład na podstawie faktury proforma lub potwierdzenia zamówienia. trzy. Podarowanie vouchera lub karty podarunkowej na zakup danego produktu w sklepie. Pamiętaj jednak, żeby wcześniej zweryfikować z wolontariuszem, czy rodzina będzie miała możliwość zrealizowania tego vouchera, to jest zamówienia online lub przyjechania do sklepu i przewiezienia większych produktów. Przy zamówieniach z dostawą warto zadbać o koszt wniesienia lub podpięcia, na przykład kuchenki gazowej, żeby nie zdarzyła się sytuacja, że kurier przyjedzie i dostarczy produkty pod blok osoby na przykład starszej lub z niepełnosprawnością. Pamiętaj też, żeby ostateczną datę transportu ustalić z wolontariuszem lub wolontariuszką.